A to kolejny Ford, nie wiem, Galaxy chyba.
You can have it judged or not. And if you do, after registration, make sure you're registering your truck sale.
Bez słupka środkowego, hardtop,
We have a classic
deska kwadratowa, nowoczesna. No i jedno trzeba przyznać tym samochodom, że były bardzo wygodne. Ford LTD z 66 roku. A tu z kolei Ford Galaxy z 61 roku. W 61 jeszcze skrzydła były, choć już mniejsze, jeszcze były gięte szyby, bo parę lat później już były niemodne. Więcej było zaokrągleń, przednia szyba bardziej wygięta. Potem już były bardziej płaskie parę lat później. Auto Fair Carolina Galaxy, czyli tu same Galaxy. A tu mamy American Motors, mamy Javelina AMX, to jest AMC AMX, to jest taki skrócony Javelin. Javelin był czterodrzwiowy, czteroosobowy, dwudrzwiowy, ale czteroosobowy. A ten AMX to był taki, no miał konkurować z Camaro i z Mustangiem. Z tyłu to on ma kawał bagażnika tu pod tylną szybą, choć siedzieć się tam za bardzo nie da. Ale też dziś bardzo poszukiwany wśród kolekcjonerów samochód. A AMC Eagle, tutaj mamy dwa egzemplarze, jeden coupe, drugi kombi. To były takie protoplasty dzisiejszych crossoverów, podwyższonych sedanów, coś z tym Subaru robi takie auta. Ale pierwszy, to oni byli pierwsi na świecie, że rodzinne auto z napędem na cztery koła, podwyższone, wygodnie się tym jeździło. Bardzo fajny pomysł, tylko troszkę za wcześnie. Nie uratowało ich to przed bankructwem. Ale wróćmy do tego. Widzę, że tu jest szparka, to może się uda zajrzeć do wnętrza przez tą szparkę w oknie.
Nie wiem, ile ja tu mam miejsca na karcie pamięci. Nie wziąłem sobie żadnej zapasowej karty pamięci, bo myślałem, przecież nie będę jak głupi nagrywał godzinami całymi. A tu zdaje się nagrywam jak głupi całymi godzinami. Wszystkie te AMC są podwyższone napęd na 4 koła. Concorde. Ten model się nazywa Concorde, ten się nazywa Eagle, a ten się nazywa Spirit. Wiecie ile ja tu mam rzeczy jeszcze do zobaczenia? Dochodzi 11, nogi mnie już bolą. Nie wiem, czy ja tu zdążę to obejść wszystko dziś. Bronco to jest, wiecie, teraz kultowy samochód i jakieś niesamowite ceny osiągają. To był taki mały, nie wiem, czy widzieliście Dzień Kondora, Trzy Dni Szakala. Gdzieś na jednym z tych filmów główny bohater jeździł takim Fordem Bronco. To jest duży Bronco, czyli z Forda F-150. Przeróbka Forda F-150, ale ten kultowy status mają te małe Bronco pierwszej generacji. I oczywiście na wzór tego auta powstaje dzisiejszy Ford Bronco. Tak jak wcześniej mówiliśmy o tych Restomodo, o autach nowych, które są robione na wzór starego samochodu. Ten ma fajną ławeczkę z tyłu. Podniesiony z silnikiem 302, czyli 5 litrów. 4,9 dla purystów, bo on ma 4,9 3 coś tam zdaje się. Mniej niż 4,950, czyli się powinno zaokrąglać w dół. Czyli to nie był 5,0. Mój Mustang miał ten silnik. Miał duże literki z boku 5.0, tak jak zaraz tu znajdziemy taki egzemplarz, ale to nie było 5.0, to było 4.9. Ten zachowany w bardziej oryginalnym stanie, czyli ta ławeczka była oryginalna. I ten nie ma reduktora, jak widać były wersje bardziej uterenowione, ten też bez reduktora, jeden lewarek tylko.
A były wersje, które miały tutaj lewarek do skrzynki. O, policja Mustangiem przyjechał. Ten ma dwa lewarki, czyli ma pewnie tutaj reduktor. State Trooper i to prawdziwy policyjny samochód. SHP State Highway Patrol. Prawdziwy, aktualnie pracujący Mustang jako trooper stanowy w naszym stanie. Widzicie, 5.0, teraz już jest inny silnik. To już nie jest ten 302 cal. Ale właśnie widać, panowie policjanci przyjechali sobie we dwójkę, żeby się tu pochwalić swoim Mustangiem na zlot. Będą nas aresztować chłopy, chłopy jak dęby. Jaki piękny Cadillac jedzie. Wykręci tutaj. Deville, następny Deville jedzie. To jakieś lata 60. wczesne. Ledwo to co skręca tutaj. A ten 59 z wielkimi skrzydłami. Ten się nie wyrobił. I jeszcze jakiś Pontiac Trans Am. A tu mamy Corvair. I widzicie, że Corvair były w wersji coupé, w wersji sedana, hardtopa, bez tego słupka B. Tu mamy sedana czterodrzwiowego. Z przodu frunk, tak to się teraz mówi, ale tu był bagażnik, no troszkę większy niż w małym Fiacie. Tu rzeczywiście można było parę rzeczy schować. A silniczek był z tyłu, jak w Volkswagenie Garbusie. 110 koni, 164 cale. To było 4 cylinderki, nie 6 cylindrów. Sześciocylindrowy chłodzony powietrzem silnik. 164 cale. To było jakieś 2, prawie 3 litry, 2,8 litra może mniej więcej. Tu wersja kabriolet dwudrzwiowa, no silnik ma taki sam, tylko ten ma ładnie, ładnie zmodyfikowany z chromowymi elementami.
Więc mamy wersję sedan, gdzie jak szyby są podniesione, to jest słupek B, jak się szyby opuści, to znika razem z szybami. Tu mamy wersję kabriolet. Tutaj mamy wersję kombi. I kombi już nie jest, nie ma hardtopu, czyli nawet jak szyby opuścimy, to słupek zostaje. Więc ma bagażnik z przodu, można rzeczy trzymać z tyłu, a pod podłogą jest silnik. No i tu jest wersja coupé. Corvair Coupé, następny coupé. Coupé, jak widzicie, są hardtopy, bo jak się właśnie opuści okna, to mamy piękną dziurę. Jeszcze jeden kabriolet. Tu jest jakiś Ford z 50. lat, albo późnych 40. nawet. Też nie jest to oryginalny silnik.
Oh, yeah. I can't remember what they are exactly.
Pickup Forda, tu jakiś Mustang.
Yeah, that's kind of one I'm at. Right there?
Tutaj mamy Forda Galaxy, co to jest? Nie, Falcona. Forda Falcona z 60. lat. To jest takie auto, jakie ja miałem, tylko miałem ten przód, miałem te lampy i miałem tą deskę rozdzielczą, ale nie miałem takiego fastbacka tyłu. Ale tak wyglądał, tak mój Ford wyglądał w środku. Moje pierwsze auto w Ameryce, które kupiłem za $300. Takie lampy miał z tyłu. No. Ten 69. No mój też był 69, tylko minimalnie, minimalnie inny przebieg dachu po prostu. Tu zrobię jakąś przebitkę zdjęcia, żebyście zobaczyli. To było nasze rodzinne auto przez parę lat, aż się rozleciał całkiem ze starości. My tu mamy Camping World. To jest chyba dealer kamperków. Ma tutaj swoje tereny, wykupił, więc można obejrzeć spokojnie różne ciekawe konstrukcje kempingowe, na przykład taką naczepę na pick-upa. Patrzcie, jakie to olbrzymie. Dwa daszki rozsuwane na boki. Idziemy do środka.
Fajnie, bo mało ludzi, można spokojnie oglądać. Duża sypialnia nad tym, co się przyczepia do pick-upa. Jeszcze lustra robią wrażenie większego pomieszczenia niż jest w rzeczywistości. Widzicie, że tam się wysunęło na bok. Tutaj mamy szafy, dużo szaf. Tutaj mamy szafę. Nawet można tam kogoś spać położyć, jakby za dużo gości było. Po imprezie nie mogliby odnaleźć drogi do domu. No ale jest tu duża sypialnia. Tutaj jest duża łazienka z prysznicem bardzo wygodnym i z kibelkiem. Hello. Nawet dwie umywalki są dla pana i dla pani, żeby co, żeby koszernie było. Półeczki. Mógłbym skorzystać z tej toalety. Nikogo nie ma, nikt by nie zauważył, a chodzę tu i chodzę już tyle czasu. A tutaj mamy salon. Jest stolik z krzesełkami. Są fotele. Tu jest wielki telewizor, więc można sobie siąść w fotelu. A, jaki miękki, jaki wygodny. Siąść sobie można w fotelu wygodnie i obejrzeć jakieś głupoty w telewizji, jak ktoś lubi. I prawdopodobnie te łóżeczka też się rozsuwają do spania. Nie wiem, czy wszystkie, no ale podejrzewam, że tu mogą spać jeszcze co najmniej dwie osoby. Lodówka, potężna, wielka lodówa z wielkim zamrażalnikiem. Jest to kawał mieszkania na koło.
Sounds like you got it made.
But that's nice. Maybe I find you as another buyer, you know, <laughs> when I...
Well, a part of the fun of a show is talking to people like you.
Pogadałem sobie tutaj z dealerkiem troszkę. Pyta się, czy ten to jest ten, co bym chciał kupić. Tutaj troszkę większy, a bo to jest używany. Był 100 tysięcy, teraz 73 tysiące. Albo miesięcznie 600 dolarów, 15% down, czyli trzeba dać 10 tysięcy pierwszą wpłatę, 9% na 20 lat, na 20 lat. 600 dolarów miesięcznie przez 20 lat. Toż ja bym umarł, zanim bym go spłacił.
Chodźmy zobaczyć, jak tu się sprawy mają. No w sumie to jest bardzo podobnie. Tu jest sypialnia. Wejście do łazienki jest od strony sypialni. Nie ma takiej szafy dużej jak w tamtym. Tutaj jest salon, też duża lodówka. Prosimy nie otwierać. Może tam ktoś ma jedzenie. Ale ten ma drabinkę. Zobaczmy, jak ta drabinka na górę. I tu jest, jak ktoś nie ma klaustrofobii, to tu mogą spać dwie osoby pod dachem, więc już mamy 4 miejsca sypialne. To pewnie się też rozkłada do spania. To 6 osób. Pod drabiną przejdę. A tu jest następne łóżko, czyli 8 osób może spać w tej przyczepce. Czyli tu jest ten master bedroom, tu jest ta główna sypialnia. I druga łazienka. Też ma wysuwane boki. Ups. A tam zderzenie było, walnął w coś pirat drogowy. A ten jeszcze większy, jeszcze wyższy. Chodźmy zobaczyć tego. Ten, proszę Państwa, kosztuje 76 tysięcy, też używany. Forest River. 627 dolarów też raty na 20 lat. 20-letnie raty. No ale układ ciągle to jest standard. Tutaj sypialnia, ten z kolei łazienkę ma za sypialnią. No ale ten ma potężną łazienkę. Potężna łazienka i szafa potężna. Ciemno tutaj, nic nie widzę. Aha, może nie jest w ogóle podłączony do prądu. Dwie umywalki. Więc tu dwie osoby śpią bardzo wygodnie. Ale tu jakiś krótki. Ten jakiś krótki tutaj, lodówka potężna. Z szufladą, zamrażarką.
Lodówka taka jak u nas w domu mniej więcej. Kuchenka gazowa z piekarnikiem. Duży telewizor, no ale to już ten poprzedni lepszy, bo tu tylko mogą spać dwie osoby wygodnie i dwie osoby pewnie na tym rozkładanym łóżku tutaj. Nie jestem zachwycony takim, zwłaszcza tymi ratami przez 20 lat. A wiecie, ja aż to policzę. Aż to policzę, bo jestem ciekawy, ile by to urządzenie kosztowało, gdybyśmy te raty spłacili po 20 latach. 20, 240, tak, 240 razy 627 plus 15% down, czyli 10 tysięcy, około 160 tysięcy dolarów. To by nas kosztowało 160 tysięcy, czyli ponad dwa razy więcej niż ta cena wynosi. Idziemy do takiego Allegro, autobusiku. Na kempingu głupio się zapytać kogoś, czy można wejść do niego do środka, więc tu jest okazja, żeby wejść komuś do środka. Autobusik Tiffin Allegro, też używany z 2017 roku za 85 tysięcy. Takie same warunki, 700 dolarów miesięcznie na 20 lat raty. Fordowska kierownica, czyli jest na podwoziu Forda. Tutaj mamy uchwyt na telefon. No, takim się fajnie by jeździło. Choć ta szyba tak daleko jest z przodu, że widoczność tutaj do przodu, przydałoby się tam jakieś lusterko pokazujące przód, bo przecież jak się stanie blisko jakiegoś samochodu, to go chyba nie widać w ogóle. Fotele pneumatycznie zawieszone. Szafki chyba z solidnego drewna, to jeszcze z tych czasów, jak porządnie się robiło kamperki. Prawdę mówiąc, podobno kamperki lepiej kupić takie dziesięcioletnie niż nowe, bo nowe strasznie na skróty idą i oszczędności robią firmy. Lodówa jest potężna.
To chyba większa lodówka niż ta u nas w domu, podniesiona. A u góry jeszcze potężny zamrażalnik. Telewizor. Czemu jestem mokry? Co to się stało, że jestem mokry? Musiałem butelkę z wodą zgnieść, siedząc tutaj. A, no jasne. By się im tu skóra się im zniszczy, to jest taka skajowata skóra. Nic jej nie będzie. Kominek nawet jest, no widzieliście? Kamperek z kominkiem w środku. Prysznic. Kibelek z drugiej strony, to fajne rozwiązanie, bo... No i duże łóżko z tyłu. To też się pewnie rozkłada do spania. No i też boczki wysuwane. A tu kamperek na bazie Forda Super Duty F600 z dieslem, Turbo Diesel Power Stroke. Też używany tor. Oryginalnie kosztował 286 tysięcy. Teraz za 166 tysięcy. Raty po 1300 przez 20 lat. Spanie nad kabiną kierowcy jedno. Podejrzewam, że nie jedyne. To się na pewno zamienia na łóżeczko. Też potężna, duża lodówka. I z tyłu duża sypialnia. King size. Też wysuwana. No, prawdę mówiąc, to wysuwanie tutaj to nie ma sensu za bardzo, bo ile to się wysuwa? Parę centymetrów, dosłownie 30 centymetrów. Więc jakby go wsunąć, to to łóżko ciągle by sięgało gdzieś dotąd i ciągle byłoby przejście koło łóżka. A takie rozsuwane elementy to i izolacja, mostek termiczny i zepsuć się może, więc to chyba overkill, a podnosi cenę pojazdu. Bardzo ładny prysznic i kibelek tutaj obok. No fajny, ale wiecie, takie pieniądze. Czy z drugiej strony nasz kamper kosztował 100 tysięcy, więc nie licząc robocizny, jakbyśmy musieli dołożyć robociznę do tego, to by pewnie wyszło więcej niż te 160 tysięcy.
Zależy, jak na to spojrzymy. Może to 160 tysięcy to nie jest wcale tak dużo, jak pod tym kątem popatrzymy. No nowy 286. Ciekawe, jaki przebieg ma. Tutaj jakiś na bazie Forda Econoline camper. Ten za 78 tysięcy. 22. Tej samej firmy. Z przodu normalny van. Tu łóżeczko, znaczy stolik, który się zmienia na łóżko. Tutaj drugie łóżko i tutaj trzecie łóżko, więc może spać 6 osób. Ten też ma wysuwany. No tu jest potrzeba wysuwania, bo tu nie ma miejsca, no ale... No i łazieneczka bardzo ładna. Lodówka też spora, zwłaszcza zamrażalnik duży. Tutaj mikrofalówka. Kuchen. Ups, bym spadł, schodek w podłodze. Jak się to podnosi? Trzypalnikowa kuchenka. I tu przykryweczka do zlewu, żeby mieć większą, takie coś by się nam przydało. Tylko nie takie rozlatujące się, no ale mam czasem mało miejsca do krojenia mojego boczusia, do jajeczniczki. No ale fajne rozwiązanie, fajny pojazd.